Zamknięte! Forsuję!
Co to kurwa jest?
Pociąg czy czołg?
Nie rozpraszajcie się! Może wejdziemy na jego pokład, jeśli go złapię. Lopez, wieża! Gotowi?
Gotowi?
Jedziemy!
Jeśli nie ruszymy teraz, zgubimy ich.
Cholera! Dobra, wciąż jesteśmy na ich tronie. Towarzystwo!
Dorwiemy ich, zostają w zasięgu!
Droga wolna!
Musieli zniszczyć złącze.
Widzę pociąg! Mam wrażenie, że zdrapuję mu lakier.
Tak nie zatrzymamy pociągu. Przed nami ślepy zaułek.
Chwila!
Wow!
Uwaga na głowy! Takiego kurwa mała! W porządku?
Dobrze.
Tak.
Wysiadać.
Cholera, pociąg już dawno odjechał.
Będziemy go ścigać z powietrza. Chodźmy na górę i wezwijmy śmigło.
Ej! Widzicie logo na kontenerze? To firma Selima.
A świetnie. Pax mógł wysyłać co chciał przez tunele do dowolnego miejsca w mieście.
Mówisz sztylet. Natychmiast potrzebujemy transportu.
Lądowisko jest gorące!
To się zmieni, gdy się z nimi rozprawimy. Do roboty! Muszę przeładować. Osłaniać mnie!
Muszę przeładować!
Zabójstwo potwierdzone! Mam tu granat! Zbliżają się kolejne cele!
Sztylet, zbliża się transport. Zachować czujność.
Powiedz im, żeby lądowali na dachu. Będzie bezpieczniej niż na ziemi.
Osłaniajcie mnie! Przeładowuję!
Transport na miejscu!
Strzelać bez rozkazu! Za mną! Pokażcie im!
Kurczę, ktoś na górze nie chciał, żebyśmy jechali tym pociągiem.
Czyli to była polska interwencja?
Kincaid zawsze się zachowywał, jakby ktoś nad nim czuwał.
Dajcie mi popatrzeć! Przeciwnika na cztery!
Snajper zdjęty!
Łap amunicję!
Przeładowuję! Potrzebuję ognia zaporowego!
Snajper! Przed tobą! 30 metrów!
Snajper unieszkodliwiony!
Naprzód! Ruszać się! Wróg zdjęty!
Pora ruszać!
Nie pozwolę.
Wsiadać!
Mówi Mills. NCF aresztowało kilkanaście osób na USS Artemis. Nie mogą jednak potwierdzić, czy system rakietowy jest zabezpieczony. Jeśli Kincaid używa nadajników telemetrycznych, może przekierować rakiety z tego pociągu.
Pociąg jest solidnie opancerzony.
Wysyłamy żmiję 1-1 z bazy Gabreski, będziecie mieć mało czasu. Twoja decyzja. Most jest zamknięty, w pobliżu nie ma nikogo.
Zrozumiano.
Kończę.
Szlak. Ile mamy czasu? Aż pociąg opuści miasto. Kincaid nie da się za to zabić.
Naprawdę to zrobimy? Bombardujemy Brooklyn.
To wina Paktu i Kincaida. Postawili 3 miliony ludzi na linii ognia.
Nigdy więcej. Oznacza nie na naszej warcie. Mamy tylko jedną szansę, ale to nam wystarczy. Spokojnie. Mills, wskazujemy cel dla samolotu.
Most?
Nie. Tory! Ostatnia szansa. Zrób to! Ktoś coś widzi?
Ale te nadajniki.
To jeszcze nie koniec. Zabezpieczmy wrak. Murphy, za mną. Lopez, Gecko, osłaniajcie nas.
Zrozumiano.
Tak jest.
Przez Kincaida naprawdę ostrzelaliśmy własny most.
Ta, widzę schemat.
Jak walczyć z kimś, kto używa twojej broni przeciwko tobie?
Walczyć mądrzej.
Nadajniki znajdowały się pewnie gdzieś z przodu pociągu.
Ruszajmy. Przeładowuję! Potrzebny ogień zaporowy! Uwaga!
Nie zostawajmy tu.